<laughs> Dobrze założyłeś? Teraz dobrze, bo wcześniej odwrotnie.
A gdzie ręce?
O drugiej dopiero usnęliście? To witam was w tym nowym pięknym dniu.
Dziękujemy.
Teraz Marcel, Marcelowi pokazuję, jak tutaj kadrować zdjęcie. Nie, przybliż, co robisz?
Zobacz, jak to więcej.
O, o, teraz też jeszcze za bardzo.
Patrz, na tapetę sobie ustawię.
O. Aha, że tylko tak. Ta tapetę. Świnki dzisiaj miały nowego w nocy towarzysza. Mianowicie z wami dzisiaj spał Miłosz. Bo, bo Miłosz dzisiaj spał u Marcela. Eee, taka była zamiana. I spałeś pierwszy raz ze świnkami?
Nie, nie. Trzeci.
Ale co, szaleją one?
No bardzo. Ja nie wiedziałem, że on tak szaleją w nocy.
A rano?
Rano też. Rano najwięcej. Ja, ja się budzę, a oni y, wywalają, brzęczą, piszą, y, gryzą domek. Ja nic nie mogę zrobić.
A dlaczego Marcel nie narzeka?
No bo Marcel ma taki... On ma taki bardzo głęboki sen już. Taki bardzo, bardzo. A ja mam taki też głęboki, ale... Znaczy mam taki, że po prostu obudził na przykład budzik i wszystko. Marcel by może nie obudził budzik. No ale... No, ja to nie mógłbym spać. Chciałem mieć świnki w swoim, w swoim pokoju. I bym tam zrobił, chciałem tam zrobić miejsce u mnie w pokoju, żeby tam zrobić, ale nie ma opcji. Odwołuję to. Serio, to jest masakra jakaś. Więc jak chcecie mieć świnki, yy, to może kiedyś nagram taki osobny filmik, może w vlogu jakimś powiem, czy polecam i ogólnie, ale no, polecam mieć świnki, bo są fajne.
Jak kilka lat temu otwierałem swój sklep, to testowałem różne, różne sklepy internetowe. I do finału, do finału przeszły dwa sklepy. Shoper i Shoplo. A teraz okazuje się, że Shoper wykupił Shoplo, czyli mój sklep. <laughs> Więc chcąc nie chcąc, chyba i tak będę w tym, który odrzuciłem. No i teraz sobie sprawdziłem, że Shoper wszedł na giełdę dziewiątego lipca. Na przykładzie tej firmy pokażę Tobie, o co chodzi Frizowi z wejściem na giełd- na giełdę. Shoper wchodzi na giełdę dziewiątego lipca. Zdobywa od ludzi, inwestorów pieniądze. I teraz kupił Shoplo za siedemnaście milionów złotych. Ale nie dlatego, że wypracowali tyle pieniędzy, tylko że zdobyli od inwestorów. I Friz wchodzi na giełdę po to, żeby zdobyć pieniądze od inwestorów i za te pieniądze będzie kupować albo firmy, albo udziały w jakichś firmach. Wziąłem torbę, bo idę na siłownię, ale Miłosz jest z Wiktorem tutaj, grają sobie w piłeczkę, to ja może też... A mogę z wami zagrać, chłopaki? No. Tylko nie mam za bardzo butów do grania w piłkę. A może tymi? Ty najpierw? Ile, ile jest? osiem trzy.
<laughs> Jeszcze jeden punkt. dziewięć trzy. A już widzę, że się wkurzył. Już jest wkurzony. <laughs> Dzięki za grę, chłopaki.
Dogrywka. Ile jest? osiem pięć. Siata! Siata! <laughs> To będzie widać. To była siata.
Nie, nie.
No.
Druga siata. Tutaj to zróbcie, bo tam nie widać tego.
A ty nie? A, no dawaj.
Tutaj na linii stańcie.
Kto wygrywa?
Zróbcie to.
My. Dziewięć.
Kto wygrywa? Kto wygrywa? Kto wygrywa?
Dziewięć pięć.
A ja zrobiłem...
Dziewięć pięć.
Ej! Ja zrobiłem sito?
Tak.
Serio?
A chyba przypadkowe.
Ja zrobiłem jemu.
Nie, specjalnie.
Tak, ale pan później też miał to.
Ej, ty faulujesz mnie. Specjalnie to robisz. Bije mnie.
I kto się śmieje? Nie, podwójne, podwójne.
Ach.
W tą stronę, biegniemy. Tata, chodź, bo jeszcze, chodź, bo jeszcze rewanż.
Nie. Muszę odpocząć. Zagraliśmy teraz odwrotnie, czyli jeden na dwóch. No i zgadnij, kto wygrał. Ja. Znowuż.
Patrz, jest trzy, cztery, idę na ry. Chyba ja? No ty! Trzy, cztery, nie, nie, jeszcze nie.
No kurde!
Dobra, mogę ja? Nie, bo chciałem... Trzy, cztery.
Gotowi? Do startu. Fal start. Do startu. Start!
Ale mi koka zapała.
Co? Nie, teraz nie było fal startu, nie.
Oj, dziwnie, bo mi koka...
Teraz, to teraz ty ze mną.
Dobra, ale mi koka dopiero w połowie zapała. Ja tak nagle. Tak. Się przygotowują do biegu. O. No mogę. Dobra. Gotowi? Do... Gotowi? Do startu? No chyba nie gotowi, ale... Gotowi? Do startu! Start! O, mi się ręka ugięła. Szybszy.
Wydaje mi się,
Ale ja miałem minę podczas biegania.
wydaje mi się, że Miłosz wygrał, ale, ale pan w końcówce ten mega przyspieszył.
O, ale minę miałem. W końcówce? Ej, chłopaki, ja wygrałem, mój brzuch był szybciej.
No nie.
Serio.
Nie ma, tak nie ma, to nogi muszą być, to nogi.
Tak. Nie.
Tak, noga, noga.
Ciało. Chłopaki robią sobie test na przyjaciela.
No, bo mi się świetla na środku. To pan, pan też może odpowiadać.
Ale ja nie jestem twoim przyjacielem.
No nie, ale może pan odpowiadać. I albo pana wyzywam, albo nie.
O, to nie chcę, rezygnuję.
Dobra, chwila, chwila. A, a, Aguero czy lewy?
Jak, ma, jak mają mnie wyzywać, to rezygnuję z tego.
Lewy, to po lewy.
Bo ja na początku, jak biegliśmy, to, to ty mnie wyprzedziłeś na starcie.
No.
Ciekawe, czy jakbyśmy biegli na dłuższy dystans, jeszcze dziesięć metrów, to bym cię nie wyprzedził.
Ja myślę, że tak, bo to, to było... E, no nie wiem, Miłosz był... No nie wiem, to była jakaś taka odległość i pan przy końcówkę, przy końcówce tak.
Przyspieszyłem.
No.
A wiecie o tym, że ja miałem, Milo, Milo o tym wie. Na tej bieżni tutaj, stąd dotąd, sześćdziesiąt metrów miałem rekord tej oto szkoły.
Jaki?
Nie pamiętam.
Cały rekord?
Rekord, no na tablicy wisiałem. Tam była jakaś tablica, już nie ma tablicy rekordów.
Są.
Są, jest tablica rekordów tutaj w szkole?
No i jest taka lista.
Tak?
Ale nie ma rekordu. No są po prostu co ma więcej punktu, nie wiem, no.
A, pu- nie, punktacja jest. Teraz sobie przypomniałem, chciałem iść na siłownię. Milo, a ty kłódkę gdzie masz?
Co?
Ku- kłódkę od... brałeś na siłownię.
No w domu.
W domu jest?
No.
Musicie
Niemożliwe. Wrócić. Albo jak Ezeldin Bahaber został oficjalnie najstarszym zawodnikiem piłkarzem świata siedemdziesiąt.
Co niemożliwe. Zacznijmy jeszcze od tego, że nie miałem specjalistycznego obuwia.